Dzień dobry, cześć i czołem. Witam w kolejnym odcinku PS News, czyli dwutygodniowym przeglądzie tego, co wydarzyło się w świecie PlayStation. Mam nadzieję, że siedzicie wygodnie, bo przygotowaliśmy dla Was sporo ciekawych informacji, więc lecimy z tematem. Zaczynamy od newsa, który w ostatnich dniach zasmucił chyba wszystkich fanów PlayStation, a co najgorsze, nie okazał się on spóźnionym żartem prima aprilisowym. Premiera The Last of Us Part II została przełożona. W oświadczeniu wrzuconym przez Naughty Dog na Twittera twórcy mówią o tym, że ich także ta sytuacja dotknęła, zasmuciła i nie specjalnie cieszy. Ale powodem jest to, że chcą, aby każdy mógł doświadczyć gry w tym samym czasie, co w tym momencie ze względu na panującą sytuację jest po prostu niemożliwe. Wszyscy mocno pracują nad tym, aby rozwiązać problemy logistyczne z tym związane. Dobra wiadomość jest taka, że gra jest już praktycznie skończona. Ostatnie bugi są szlifowane, szlify są aplikowane, więc pozostaje trzymać nam kciuki za ekipę z Naughty Dog. Wierzymy, że druga część The Last of Us nie zawiedzie nas. Wierzymy w zespół tworzący grę, więc ja osobiście nie będę się smucił, czekam cierpliwie, bo w międzyczasie w sumie jest kilka innych gier, którymi warto się zająć. Obserwujcie nasze media społecznościowe, bo naturalnie jak tylko będziemy wiedzieć więcej na temat nowej daty premiery The Last of Us Part II, od razu Was o tym poinformujemy.
You think I'd let you do this on your own?
Zakładam, że bardzo duża część z Was w ostatnich dniach kupiła sobie bilet do Raccoon City. Nie jest to dziwne, bo sam odwiedziłem to niezbyt przyjemne miejsce, aczkolwiek bawiłem się przy tym znakomicie. Resident Evil 3 jest teraz jeszcze ładniejszy, jest jeszcze więcej akcji, są jeszcze wyższe poziomy trudności do wyboru. I już teraz wiem, że mocno przysiądę w tej grze, aby spróbować wbić platynę. Premiera Resident Evil 3 już jest za nami, więc pozostaje mi gorąco polecić Wam tę grę, a jeśli jeszcze nie jesteście przekonani, to kliknijcie w link na ekranie. On gdzieś tutaj będzie i przeniesie Was to do filmu, gdzie mój brat bliźniak opowie Wam o 5 powodach, dla których warto wybrać się w podróż do Raccoon City w Resident Evil 3 Remake. Bez dwóch zdań seria Persona jest jedną z najlepszych, o ile nie najlepszych serii gier z gatunku JRPG. Wydana poza Japonią w kwietniu 2017 roku piąta część przez wielu uważana jest za jedną z najlepszych gier, które ukazały się na PS4 tak w ogóle. Osobiście mogę się pod tym podpisać. Pojawia się więc pytanie, po co 3 lata później wydawać poprawioną wersję gry? Jak się okazuje, można jeszcze bardziej ulepszyć coś, co pierwotnie było niemalże idealne. W grze wcielamy się w rolę chłopaka, który zostaje przetransferowany do nowej szkoły. Nie zna tam nikogo, więc oprócz spędzania dni w szkole musi także zawrzeć nowe znajomości. Cykl gry polega więc na żonglowaniu pomiędzy powinnościami typu muszę przygotować się do kolejnej klasówki, albo nie, nie uczę się do sprawdzianu, idę na miasto z ekipą się trochę rozerwać. Ewentualnie jest w sumie jeszcze pewna dziewczyna, którą musiałbym bliżej poznać. Właściwie to chciałbym.
Aczkolwiek, jak się okazuje, główny bohater, czyli w sumie my oraz jego nowi znajomi prowadzą podwójne życie, gdzie w drugim wcieleniu stają się superbohaterami, walczącymi ze złem w innym wymiarze świadomości. A to, co w nim zrobią, ma potem przełożenie na ten prawdziwy, w którym my żyjemy. Trochę to zakręcone, ale uwierzcie mi, że ma to sens. W walce towarzyszą im persony, czyli nazwijmy je demony, które użyczają swoich mocy kontrolującym ich bohaterom. Persona 5 Royal jest poprawioną i ostateczną wersją gry, która dodaje do i tak już potężnej zawartości podstawowej nowe lochy, usprawnienia w kwestii np. zwiedzania lokacji, jest taki hak, którym się możemy łapać, jest mnóstwo poszerzonych dialogów, są także nowe wydarzenia i co najważniejsze, są także nowi bohaterowie. Zaznaczam, że nie jest to żadne DLC, a pełnoprawne wydanie. Tak na marginesie seria ta znana jest właściwie z takiego osobliwego sposobu implementowania liftingu do kolejnych odsłon. W sensie wychodzą one na nowo i są trochę rozszerzone. Fakt jest taki, że o wspaniałości Persona 5 i tym, co mnie w tej grze zachwyciło, mógłbym opowiadać, opowiadać przez najbliższą godzinę, więc powiem krótko. Jeśli nie graliście nigdy w żadną grę z serii Persona, a już w ogóle jeśli ominęła Was do tej pory piątka, czym prędzej ogarnijcie sobie edycję Royal. Jednym z rodzajów gier, w które w sumie nigdy się nie wkręciłem, jakoś tak wyszło, są tak zwane visual novels, czyli ni to gry, ni to interaktywne opowieści, w których wpływ gracza sprowadza się do wyboru dialogów lub może czasami rozwiązywania jakichś zagadek logicznych. Ostatnio wpadła mi w ręce gra o dość długim tytule, czyli Vampire The Masquerade: Coteries of New York. Na początku wybieramy sobie jedną z trzech postaci, które jak nie trudno zgadnąć będą należeć do jakiegoś wampirzego klanu. W dużym uogólnieniu, po zaliczeniu wstępu otrzymujemy dostęp do mapy miasta, skąd możemy podejmować się różnych misji. Musimy mieć jednak na uwadze, że wampiry działają przecież tylko w nocy, a ona nie trwa wiecznie. Za jednym posiedzeniem gry nie da się zobaczyć więc wszystkich interakcji pomiędzy różnymi postaciami. Warto więc zagrać kilka razy. Naturalnie jako wampir też musimy się pożywiać, ale wiedzcie, że nie pozostaje to bez konsekwencji. Stety lub niestety są w sumie dwa warunki, które musicie spełnić, aby dobrze się tutaj bawić. Pierwszy to, tak jak widać, potrzebna jest bardzo dobra znajomość języka angielskiego, bo pomimo iż gra jest autorstwa polskiego studia, niestety nie ma tłumaczenia. Druga sprawa to musicie chcieć czytać, bo granie w visual novels to tak jak w sumie czytanie książek. Niemniej myślę, że jeśli lubicie mroczne klimaty wampirów i nie przeszkadzają wam tego typu rzeczy jak czytanie, myślę, że ta produkcja może wam się spodobać.
Break's over, Roach. Let's go.
Okej, muszę przyznać, że fakt pojawienia się remastera kampanii Modern Warfare 2 zaskoczył mnie totalnie. Chyba zresztą jak większość graczy, bo pojawił się totalnie z zasadzki i wyskoczył z krzaków, a wszyscy robili: Z tego co kojarzę, to wcześniej był tylko mały przeciek, ale to już nieważne, bo można sobie grać. Dla przypomnienia, kampania Modern Warfare 2 jest uważana przez wielu graczy za najlepszą, o ile w ogóle nie najlepszą ze wszystkich kodów. W dużym skrócie, Rosjanie zdenerwowali się do tego stopnia, iż przypuścili skomasowany atak na teren Stanów Zjednoczonych. Naturalnie starsze odsłony koda to taki trochę film a la Michael Bay, czyli eksplozje, pościgi, jeszcze więcej eksplozji, jeszcze więcej biegania za kimś, jeszcze więcej eksplozji, następne eksplozje, strzały, no tego jest po prostu mnóstwo i dzieje się non-stop. Na nudę nie można narzekać, plus pamiętam, że ogrom akcji zrobił na mnie pierwotnie, gdy grałem w tę grę, ogromne wrażenie. No, ogólnie to bardzo spoko, że wpadł ten remaster, bo granie po latach w Modern Warfare 2 to taka trochę upiększona lekcja historii growej. Jakby na to nie patrzeć, premiera oryginału miała miejsce w 2009 roku, niemniej ciekawe doświadczenie. Teraz pozostaje pytanie, na ile inne będzie Modern Warfare 2 to nowe od Modern Warfare 2 tego starego. Namnożyło się tych kodów mnóstwo, powiem wam, zaczynam się już trochę w tym gubić. Remaster Modern Warfare 2 jest dostępny w kwietniu, wyłącznie na PS4.
Stay frosty, yeah?
W tym miesiącu do plusa wjeżdża Uncharted 4. Czy muszę mówić, że jest to jedna z najlepszych gier akcji dostępnych na PS4? Drugą grą jest DiRT 2.0. Tutaj mega się jaram, bo nie miałem jeszcze okazji pograć, a rajdy szanuję, więc na bank będzie grane. Obie te gry będą dostępne tradycyjnie w pierwszy wtorek miesiąca, czyli od 7 kwietnia. Tradycyjnie, jak co roku, wraz z nadejściem wiosny pojawiają się wyprzedaże i tym razem jest podobnie. Wiosenna wyprzedaż to dużo gier od Ubisoft, a zwłaszcza odsłon i DLC do Assassin's Creed, FIFA 20, Mortal Kombat 11, jest Death Stranding, widziałem też Borderlandsy wszystkie, jest też Monster Hunter Iceborne, jeśli chcielibyście wspólnie popolować, albo na przykład jedna z najlepszych gier do koopa kanapowego, czyli Trine, a właściwie kolekcja wszystkich części. Doomy stare też są, patapony. Tak patrzę, patrzę i myślę, że jest kilka ciekawych rzeczy. Sprawdźcie, może coś znajdziecie dla siebie. Ja myślę, że w końcu się skuszę na DLC do Kingdom Come Deliverance. To była bardzo fajna gra. W tym odcinku mam też coś dla posiadaczy PS VR. Pierwszą grą, o której chciałbym wspomnieć, to The Room VR A Dark Matter. W tej produkcji wcielamy się w policjanta, który bada zniknięcie pewnego egiptologa. Akcja dzieje się w Brytyjskim Instytucie Archeologii w okolicach 1908 roku. Gra to taki osobliwy escape room z dużą ilością zagadek, utrzymana w mrocznym i niepokojącym klimacie. Z tego co wiem, ta seria w ogóle The Room ma bardzo dużo fanów, więc warto sprawdzić.
Z kolei jeśli lubicie mniej stresujące doświadczenia, to koniecznie sprawdźcie Paper Beast. W tej grze trafiamy do świata zamieszkałego przez papierowe, rzekłbym, origami zwierzęta. I w sumie nie ma określonego celu. Musimy sami kombinować, co robić. Może czasem trzeba im pomóc, może czasem poprzeszkadzać, sami musicie wykumać. Wizualnie gra wygląda naprawdę świetnie i rozkręca się wraz z nowymi światami. Jest to idealna produkcja do relaksu i pobawienia się imponującą fizyką w grze. Ciekawostka, Paper Beast jest autorstwa Erika Chai, czyli twórcy Another World. Another World to taka totalnie oldschoolowa i w sumie kultowa dziś gra z 1991 roku. Notabene możecie ją także znaleźć w PS Store. Kawał historii growej. Polecam sprawdzić. Mam jeszcze trzy szybkie informacje, które mogą Was zainteresować. Mianowicie ukazał się pierwszy płatny dodatek do Control o nazwie Foundation, gdzie udamy się do podziemi Federalnego Biura Kontroli. Jest to bezpośrednia kontynuacja fabuły w grze, więc musicie najpierw ukończyć podstawkę, aby mieć dostęp do DLC. W Monster Hunter World Iceborne zapowiedziano nowego potwora, czyli Alatreona. Muszę w ogóle chyba wrócić do Monster Huntera. Dawno nie odwiedzałem tego świata. Ostatnia rzecz, która spowodowała u mnie szybsze bicie serca, oprócz oczywiście opóźnienia drugiej części The Last of Us, to ujawnienie zbliżającego się remastera NieR Replicant. Różnica jednak będzie taka, że jest to remaster japońskiej wersji gry, a ma to znaczenie, bo w tej wersji, w sensie japońskiej, bohater, a co za tym idzie, fabuła była lekko inna względem wydania, które ukazało się w Stanach Zjednoczonych i w Europie. Jeśli nie kojarzycie serii NieR, polecam gorąco nadrobić na przykład NieR Automata. Ta gra to według mnie mistrzostwo świata, jeśli chodzi o klimat, niepowtarzalność, piękną muzykę oraz szeroko rozumianą, oryginalną myśl twórczą. Zdecydowanie jest to pozycja w moim top 15 najlepszych gier, w które kiedykolwiek grałem. Odcinek PS News tradycyjnie kończymy indykiem i tym razem będzie naprawdę widowiskowo. My Friend Pedro to gra, którą najprościej można określić jako mega widowiskową strzelaninę o ziomku, który niszczy mafię, a za duchowego przewodnika ma wygadanego banana.
So let's get crazy. Let's get weird. Let's get, well, bananas.
Sednem zabawy jest pokonywanie kolejnych średniej długości etapów, w których musimy w widowiskowy sposób pokonać czyhających na nas wrogów. Założenie jest w sumie proste. Im więcej sztuczek, tym więcej punktów. Eliminując szybko kolejnych wrogów, utrzymujemy mnożnik punktowy, a tym samym mamy szansę na lepszy wynik na koniec etapu, no i lepszą ocenę. Najważniejsze jest spowalnianie czasu, robienie za pomocą L1 uników, aby omijać kule oraz okazyjne zapoznawanie przeciwników z podeszwą naszego buta. Bardzo ważne są też wall jumpy. W późniejszej części arsenał wykręconych sztuczek jest także wzbogacony o takie rzeczy jak na przykład różne liny, czy piłki, albo nawet deskorolka lub inne ciekawe przedmioty.
Przyznam, że na początku jak sobie odpaliłem My Friend Pedro, to pomyślałem, taka miła, prosta gierka. Ale faktycznie po godzinie totalnie się wkręciłem, choć w sumie na początku, muszę przyznać, musiałem opanować sterowanie, zwłaszcza strzelanie na dwie ręce i robienie uników. To wymaga trochę wprawy. Etapy oczywiście można potem powtarzać, aby wbić jeszcze lepszy wynik i się chwalić nim w sieci. Zaskoczyła mnie ta gierka, bo myślałem, że w temacie strzelania z Bullet Time Max Payne całkowicie wyczerpał temat, a tu proszę, da się zrobić coś świeżego. Choć w sumie My Friend Pedro wywodzi się z gry flashowej wydanej w 2014 roku, więc to taka fresh, ale nie fresh, ale fresh w sumie. Niemniej obczajcie tę grę, wykręcona zabawa. Sporo się działo przez te ostatnie 2 tygodnie. Bardzo dużo dobrych gier się pojawiło, a to jeszcze nie koniec. Więc ja się zawijam, bo nie ukrywam, że Resident 3 sam się nie przejdzie. A i Wam polecam ogrywać zaległości, aby być gotowym na Final Fantasy VII Remake. Czekacie? Komentarz wrzućcie pod spodem, uderzcie w dzwonek, zostawcie łapkę w górę, wspieracie w ten sposób nasz kanał. Ja już dziękuję pięknie za dziś, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!